No dzień na pewno zacznę od tego bardzo ciężki. Pierwszy raz w życiu grałem w dwóch sparingach w jeden dzień. Fajne, bo to też jest na pewno próba, próba charakteru. No i to, co powiedziałeś, już nawet tutaj akcja. E, bardzo dobry sparing, szczególnie ten drugi, bo e, no jeszcze mecz trwa, jest zero zero, ale kilka bardzo dobrych sytuacji sobie stworzyliśmy. Myślę, że no, ta w drugiej połowie powinna się skończyć bramką. Cenne, cenne doświadczenia, cenna, e, też cenny materiał do analizy dla trenerów, bo, bo to, co powiedziałeś, dobry przeciwnik, kilka dobrych akcji, na pewno też kilka błędów, które będzie trzeba skorygować i no i tak napawa na pewno optymizmem taka gra, taka gra, że potrafimy, że potrafimy na zmęczeniu tworzyć te sytuacje. Myślę, że teraz będzie troszeczkę łatwiej na obozie, troszeczkę nogi będą puszczać i, i będzie świeżość, dynamika, no i, i zaowocuje ta ciężka praca. No dokręcił trener śrubę, nie ma się co oszukiwać, w lecie dawno się tak nie pracowało, ja przynajmniej nie pamiętam. Natomiast trener wprost powiedział, chce, żebyśmy byli na wyższym poziomie i, i, i tej pracy wykonaliśmy naprawdę dużo. Jak nogi puszczą, to nie ma wymówek naprawdę, no będziemy biegać dużo, bo, no bo nie ma cudów, praca się zawsze broni i, i to apel do wszystkich, do nas, do zawodników, nie ma co marudzić, bo jak odpoczniemy, to tak mówię, no z takiej pracy moc będzie i wierzę w to, że efekty też na boisku w postaci punktów i ładnych meczów.
Na pewno no, dzisiaj, tak jak powiedziałeś, bardzo intensywny dzień. Ten pierwszy mecz z Widzewem yy, przegrany, ale, ale gdzieś były fragmenty dobrej gry. Drugi z bardzo wymagającym przeciwnikiem i też myślę, że pokazaliśmy się z niezłej, niezłej strony. Mecz jeszcze trwa, więc mam nadzieję, że strzelimy bramkę, ale, ale tak jak mówię, mieliśmy kilka sytuacji, także myślę, że możemy być zadowoleni z tego spotkania.
Myślę, że w ogóle bardzo intensywny okres za nami, nie, nie tylko dzień, a dzisiaj na pewno jakby kumulacja, chyba trzeba przyznać, to najtrudniejszy dzień na obozie, bo mimo cięż, ciężkich treningów to, to dzisiaj dwa sparingi w jeden dzień, też wiadomo, pogoda jest dosyć ciepło, ale fajnie, fajnie, zadowolony jestem tutaj z chłopaków, bo, bo, bo powiedziałem, to jest też kwestia charakteru, przełamania i to cieszy, ale, ale cieszy gra też, no bo, bo, bo z bardzo dobrym przeciwnikiem myślę, że nie twierdzę, że było fenomenalnie, żeby to była jasna sprawa, ale trzeba być zadowolony z postawy, na pewno na minus troszeczkę skuteczność, bo, bo, bo oczywiście przeciwnik też miał sytuację, ale, ale myślę, że mieliśmy dwie, trzy, no to takie naprawdę przynajmniej jedna musi zakończyć bramką, bo to były bardzo dobre sytuacje, już nie mówię o jakichś takich groźniejszych, tylko takich już bardzo, bardzo klarownych. To cieszy, to cieszy też, że, że tutaj wszyscy, że ten drugi mecz zdrowi, zdrowi skończyli, no bo po tym pierwszym sparingu mamy trochę urazów, więc, więc tutaj cieszy, że, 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 że tak to się skończyło. Myślę, że jutro trochę zregenerujemy zespół, bo, bo na pewno odczuwają trudy, ale cieszę się, bo, bo, bo pierwszy i drugi sparing wymagający przeciwnicy, z takimi jest bardzo fajnie grać, bo też pokazują, gdzie co jest do, do, do poprawy.
Jakieś pierwsze wieści a propos zdrowia Suliego i Michała?
Dopiero będziemy wiedzieli, jak wrócimy, bo, bo, bo w tym momencie, kiedy graliśmy sparing, to oni mieli wizytę u, u, u lekarza, więc, więc dopiero po powrocie będziemy wiedzieli, jaka jest ich sytuacja. Myślę, że to są, mam nadzieję, że to są naciągnięcia, a nie, nie jakieś poważniejsze rzeczy. Akurat w obu przypadkach to, to, to mówię, to jest te same kontuzje się odezwały, które mieli i to jest, to jest troszeczkę nie, nie, niepokojące.